Panie prezesie, To jeszcze zapytamy, bo za moment powinien tutaj wejść jeden z pana twitterowych przyjaciół, a więc Marcin Najman.
Dobra.
Czy ma pan jakieś pytanie do niego? Bo myśleliśmy, że uda się was razem sparować, a jednak no niestety przez tę kolację się nie uda.
To ciągle przed nami.
Nie, słuchaj, ja, ja w ogóle, ja w ogóle go strasznie lubię, lubię to jego takie, to on cesarz uczy nas. W ogóle muszę powiedzieć, że mu głowa bardzo dobrze funkcjonuje, jest inteligentny, głowa mu funkcjonuje, ale to z tego, z tego powodu, że on się nigdy nikomu nie dał trafić, bo zawsze szybciej odklepał, prawda? Czyli, czyli to, <laughs> to, to Marcin, nie, pozdrów, pozdrówcie Marcina.
On tu zaraz wejdzie.
On zaraz
Marcina,
zaraz, zaraz wejdzie, bo
wejdzie, słyszę, że właśnie wszedł do redakcji, więc jest, jest szansa, że za minutę się pojawi.
Zbyszek, no ale poczekaj, bo, czekaj, bo byliście, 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 Byliście umówieni na, jak nie na żużel, to na rowery i co?
Chociaż pogadajcie ze sobą. Wodne?
Mieliście się wyścigować.
A nie, nie wiem, jakoś mówisz, że to pękł chyba, nie wiem, trudno mi powiedzieć. No okazało się, okazało się To, to logistycznie, logistycznie takie...
pęk chyba.
Dawaj, dawaj Marcina, bo prezes idzie na kolację. Musimy szybko, szybka bajera. Szybka bajera, tutaj wyjaśnimy.
Bez malowania.
Czoło przypudrować.
A czekaj, bo Marcin, panowie, Marcin może być zestresowany, bo słyszę, że jest jakimś tam bombką, bombą.
Tu nikogo nie ma!
Ale mamy tę kolkę jeszcze.
Uważaj, jest, jest, uważaj, uważaj na te, uważaj na, uważaj, słuchaj, na te balony.
Zbychu jesteś?
Zbychu, Marcin, cześć.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Ave Cezar.
Słuchaj, Marcin, co z tym wyścigiem na rowerach? Co miał być, co miał być z prezesem?
Zbyszek, próbuję jakoś to elegancko wytłumaczyć, żeby nie robić ci obciachu, no. Poczekaj, niech może tak powiem. Bardzo się ładnie wypowiedziałeś w wywiadzie do pani Domagalik. Udostępniłem to i powiem krótko.
Ale Zbyszek,
Właśnie tak się zachowują moi koledzy.
Ale Zbyszek był młodszy dużo.
Ale to nie, no to teraz może jeszcze lepiej się wypowiedzieć na ten temat. Eleganccy ludzie właśnie w ten sposób potrafią prowadzić e, rozmowę. Zbyszek, jestem z ciebie dumny. Mówię poważnie, że mam takich kolegów.
Byku.
I jak mi ktoś pokazał, pokaż mi twoich kolegów, to powiem ci, kim jesteś, to ja od razu pokazuję, proszę.
Byku.
Zbyszek Boniek i rozmowa z panią Domagalik. Klasa!
Cesarz, jak będzie w sobotę?
No jak, no bomba na łeb i bomba do spania.
Ty, słuchajcie, no ale...
Słuchajcie, jest dobrze.
Ale powiedzcie, robimy, robimy ten wyścig na jakiś cel charytatywny, czy nie robimy? Bo to już ustalaliśmy raz, a potem...
Marcin, słuchaj, my, myśmy z Marcinem się kontaktowali, takie proste, jak się wszystkim wydaje. Bo żeby to zorganizować, to na to potrzeba jakieś tam środki. Teraz tak, w ogóle, żeby to zrobić, trzeba, są sprawy dotyczące ubezpieczeń, nieubezpieczeń, czyli to, co się wydawało kiedyś normalne.
Ja to wezmę na siebie, naprawdę.
ja
Ja samolot Rzymu też wezmę na prezesa.
ja Słuchaj, ja kiedyś przed meczem reprezentacji Polski trenowaliśmy na stadionie R O F Rybnik. I żużlowcy byli rano, był tam, nie wiem, Wyględa, Woryna, Tko, Tkocz, Tkocz i byli inni. Ja sobie wziąłem ten motor żużlowy i sobie zrobiłem, mówię, dajcie się przejechać rundkę. Nikt mi nie mówił, że nie mogę, ani trener, ani nic. Zresztą przejechałem sobie rundkę, później gdzieś tam trochę przyspieszyłem i się lekko uślizgnąłem, czyli miałem cały bok lekko zdarty, byłem w krótkich spodenkach w ogóle. Nic nikomu nie ten, cicho, spokojnie, dzień później grałem w reprezentacji. Dzisiaj to jest nie do pomyślenia. Dzisiaj by coś takiego chciał zrobić, a nie, no panowie, tu trzeba, to nie są sprawy ubezpieczeniowe, kto by za to odpowiada, coś się stanie. Świat się zmienił i to, co kiedyś było łatwe do zorganizowania, dzisiaj to potrzeba na to i ludzi, i
Nie, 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 nie.
Zbyszku, Zbyszku,
yy, określonych
Ale nie, nie, ale słuchajcie, to jest tak.
Zbyszku, to jest kwestia...
Aga, Aga, Aga zorganizuje, Aga zorganizuje ubezpieczenie.
Panowie, uporządkujmy rozmowę.
Ja to, ja zorganizuję trochę budżetu i transmisję. Wy, wy pojedziecie.
Zbyszek, możemy na dwieście pięćdziesiątkach pojechać.
Słuchaj, Zbyszek, jest tu radny, jest tu radny, słuchaj.
Radny, który jest kompletnie bezradny.
Nie, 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 poczekaj. Jest radny, jest, poczekajcie
Nie daje rady, radny nie daje rady.
Kurde Pruszków.
panowie. Jest radny Pruszkowa, tam jest tor do jazdy, kolarstwo torowe.
Staw jest, na staw. A.
Tam jest tor.
Słuchaj, a w Pruszkowie kiedyś była bardzo mocna drużyna baseballowa, znana na całą Polskę.
Ale jest, pod młotek idzie. Zewnętrzna, tak, uzewnętrzniła się. Jest też staw, rowerki wodne w razie czego.
No ja, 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 nigdy nie, ja nigdy nie mówię nie.
To co robi?
Jeżeli można zrobić na wiosnę, proszę bardzo.
Róbmy to, Zbyszek. I teraz powiem wam jedno.
Umówieni.
W Rybniku mój znajomy dysponuje minitorem.
Też to jest.
Przecież nie musimy na pięćsetkach jechać. Włączmy te dwieście pięćdziesiątki, Zbyszek. Znaczy, Zbyszek, ty możesz mieć pięćsetkę
Znaczy rowery miały być.
Jak
oczywiście, nie ma problemu. Ale nie, panowie, na rowerach to, to jest, to jest dziecinada, to są poważni, eleganccy ludzie. To Zbyszek na rowerze, no jak to będzie wyglądać, no?
No jak Zbyszek na rowerze.
A, dokładnie.
ja na rowerze damskim, ty na damskim, a ja na męskim rowerze.
Ładny rower.
Natomiast ja ci powiem jedną rzecz. Niemożliwe, Marcin, niemożliwe, żebyśmy się mogli zmierzyć na motorach. To jest, to jest, to jest zbyt ryzykowne. Wiesz, ja już, ja już przestałem grać w piłkę, natomiast ty jeszcze masz ileś ze sto walk, bo jak policzyłem tych, którzy chcieliby ciebie przewrócić, to musisz jeszcze ze sto walk.
Nie, a, a, a nie doliczyłeś jeszcze tych walk moich pożegnalnych, które mam przed sobą. A jest ich jeszcze kilka.
A
Z- Zibi, a kłusaki, wyścig na kłusakach między wami.
pierwszy. Nie no, panowie, no nie czarujmy się, zobaczymy, co można zrobić. I tak, i tym zakończymy.
Dobrze.
Tym zakończmy.
Ale do tego, ale do tego, Zbyszku, wróćmy, bo myślę, że y, gra jest warta świeczki. Zrobimy to na jakiś cel charytatywny i nie dość, że się dobrze pobawimy, to naprawdę konkretnej osobie, jakiemuś dzieciakowi pomożemy.
Chcieli, chcieliśmy pomóc tym eventem też naszemu wspólnemu, dobremu znajomemu, prawda?
Oczywiście.
Okazało się, okazało się, że znalezienie to nie jest takie proste, a nasza inicjatywa miała też charakter charytatywny, żeby komuś pomóc, a nie po to, żeby zobaczyć, jak Boniek wyprzedza na rowerze Najmana, nie?
Oczywiście. Znaczy nie, nie, no to, nie, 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 Zbyszku, Zbyszku, przestańmy fantazjować, bo przez, ja myślę, że to właśnie ten, ten, te, to twoje fantazjowanie powoduje, że ty widzisz tyle przeszkód. Sprawa jest prosta. Zby, jesteś genialnym piłkarzem, genialnym.
Zapraszam.
Ale w żadnej motor... Mot imprezie, gdzie, gdzie motoryzacyjnej, no Zbyszek, no.
Motor, motoryzacyjny.
No jesteś bez szans, no powiedzmy sobie to wprost. Natomiast ja bardzo szanuję, że będę miał takiego rywala. Od początku, to co teraz powiedziałeś, zakładaliśmy, że ta impreza może być wyłącznie charytatywna. Wyłącznie. My mamy oczywiście yy, cele, mówimy o naszym wspólnym przyjacielu, mówimy o, o, o różnych y, y, dzieciach, natomiast ja myślę, że to jest wszystko do ułożenia.
Okej, okej.
Chodzi tylko o chęci. Chęci.
Słuchajcie, jak jest słowo na tak.
Ja, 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 ja wyścig tor rowerowy, taki tor rowerowy jestem bardzo prosty i ja uważam, że w pierwszym wirażu jesteś na, na glebie.
Ty, mam pomysł. Mam pomysł!
W pierwszym, słyszałeś?
Zbyszek!
W pierwszym wirażu jesteś na glebie. Na rowerze.
Zbyszek, powtarzam ci, fantazjujesz. Natomiast jest, panowie, jest rozwiązanie.
Wieczór.
Jest rozwiązanie. Na kartingach. Tor kartingowy. Ha?
O. Ale to jest,
I wszystko. I
Słuchaj,
to nie jest takie proste.
Zbyszek, i już koniec z ubezpieczeniami, koniec z tym wszystkim gadaniem, koniec, że ty byś wygrał. Teraz sprawdzam.
słuchaj, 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 słuchaj. Chcesz ze mną się ścigać na, na gokardach?
Tak.
Kurwa, nie śmiesz mnie.
To jeszcze trudniejsze go.
No ale Zbyszek, ale Zbyszek, ja, ja w tym momencie ci wytrącam...
<laughs> No nie śmiesz mnie. Nie masz żadnych szans.
Nie ma żadnych szans, mówi.
Zbyszek, no ja ci w tym momencie wytrąciłem te wszelkie te twoje argumenty z ręki, bo tutaj tor kartingowy jest w każdym mieście.
Jestem, słuchaj, jestem gotowy. Ustalmy, na jakim torze kartingowym jestem gotowy i można, zro, można zrobić rzecz wspaniałą. Później pomyślimy, pogadamy sobie prywatnie.
Tak.
Można zrobić, można zrobić ze cztery, pięć takie dwójki, że dwóch startuje, kto wygrywa i potem z finał trzech, czterech, możemy wziąć trochę ludzi i zrobić coś fajnego.
Może
Mateusz Borek, Mateusz Borek może też był w tym uczestniczył. Pol raczej nie, bo trochę lubi w chmurach, wiesz.
oni będą jechać w challenge'u, żeby jechać z nami w finale. Mati będzie jechał w challenge'u.
Marcin, ja, ja będziesz trzeci, jak ja jeszcze będę jechał i Zbyszek.
A tak to zawsze się można pochwalić. Drugi byłem!
Ale na podium.
No.
Bardzo dobrze powiedziałeś, bardzo inteligentna uwaga. Gokardy, gokard to jest pierwsza rzecz. Siadamy, zapinamy się, trzy rundy, trzy rundy, wstajemy, czerwone, czerwone, zielono, chyba jest dwadzieścia jeden okrążeń, jedziemy.
Dobra, ja to ułożę.
Mamy to, słuchaj, to jest gościu, który prowadzi Adamka od kilku lat. Gdyby nie on, Adamek już by nigdy nie mógł lotem lecieć. Znaczy ja też trochę pomogłem, bo przeprosiłem cały personel lotu. Ale to jest gość, dzięki któremu Adamek funkcjonuje od lat i naprawdę nieźle funkcjonuje. Ja, jest, ja wierzę, że on to wszystko poukłada technicznie. My zakładamy kaski i ogień.
Ułożę. No dobra, słuchajcie.
Bardzo dobrze. Czyli mówię, mówię to w ciemno.
Łapka. Zbyszek, nie zatrzymujemy cię, bo wiem, że kolacyjka.
Jestem w stanie się założyć z tobą. Proszę?
Czekajcie, bo tu jakiś poważny zakład.
Zakład, zakład, zakład.
Zbyszku, o co, o co? Ja mówię, że ja wygram, a ty pewnie <laughs> mówisz, że ty wygrasz.
Amerykański. Ja, mam, ja, robię, ja robię amerykański zakład z tobą.
Jaki?
Amerykański zakład, kto wygra, decyduje. Jak ja amerykański, jak ja wygram, to ja decyduję o tym, co chcę.
Słuchaj, mam, słuchaj, wiem jak jest w Stanach, bo miałem kiedyś kumpla, który był w Stanach i mi powiedział, ale, ale o takim zakładzie amerykańskim nie słyszałem. Zbyszek, próbujesz mnie tutaj już przed zawodami, widzę, rozegrać.
Wiesz, jak mówisz, jak wygra, to on decyduje, co zrobi.
Jesteś dużo młodszy ode mnie. Dla...
A, czyli jak ty wygrasz, to decydujesz co?
Tak, no to ja decyduję, powiem, żebyś, nie wiem, żebyś w majtkach latał po wiejskie przez na przykład pół dnia.
No właśnie dlatego to nie będzie amerykański zakład.
Dobra, ustalimy, ustalimy, ustalimy.
Ustalimy, wszystko ustalimy.
Spokojnie, ustalimy.
Dobra, wszystko jesteśmy dogadani.
Skoncentruj się na walce w sobotę.
Jasna sprawa?
Zbysiu, dziękujemy ci serdecznie. Pozdrawiamy.
Ja również, ja również. Bawcie się dobrze.
Pozdrawiamy.